Lolo widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj budujemy mój wieżowiec, a ze mną są moi przyjaciele Palion i Deyv.
Siema owca!
Oj!
E, dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, mam taki w sumie fajniutki pomysł, ponieważ jak wiecie, Bolo ma już swój wieżowiec, no i ten wieżowiec Bola, no jest dosyć fajny, ale wiecie co?
Może zobaczmy go.
No, chciałbym szczerze go zobaczyć, no dobra, pójdziemy zobaczyć, ale właśnie, kontynuując, chciałbym, żeby mój wieżowiec był taki troszeczkę może dla wszystkich, nawet by tak powiedzieć, i tak sobie pomyślałem właśnie, żeby może każdy z was budo- zbudował tam swój własny pokój, co o tym myślicie?
O, zapraszasz nas.
O! Czyli mamy mieć swój pokój i udział w tym wieżowcu.
No pewnie, że tak!
Podoba mi się ten pomysł.
No oczywiście, że tak, dobra, ale co, co, co ty tak idziesz do góry, co tam jest?
O!
Co to jest?
Ej, tu jest im...
Co tu się dzieje?
To jest creeper!
impreza w wieżowcu Bola, nawet się nie zaprosili nas.
Nie po... Ej, nie wybucha.
O nie. A!
Nie, nie, nie.
Nie no, sfajczyłeś komputer Bolowi, on
E,
Co ty zrobiłeś?
będzie wściekły.
ale on nie chce, on nie miał nie wybuchnąć przecież.
Ja nie mogę,
Co ty zrobiłeś?
Dobra, e, sorry, e, jak coś to, to się e, naprawi, ale dobra, chodźcie budować może mój wieżowiec, co?
typie, typie.
Bo tak to w sumie będzie ciężko.
Ja, ale żeś, ale żeś teraz zrobił, nie?
Hopsa! No ale skąd ja miałem wiedzieć, że coś
Naprawdę.
O!
wybuchnie? To jest creeper?
Dobra, spokojnie. Weźmy się za budowę wieżowca Lolo, bo to jest ważniejsze w dzisiejszym filmie, tak?
No właśnie. To jest ważniejsze, tak, dzisiaj budujemy wieżowiec, ale tak jak mówiłem, każdy z was będzie miał swój pokój. Zacznijmy może od tego miejsca. Tutaj zbuduję recepcję, ale to zrobię już sobie samemu.
Jaka drabina!
Ale zobaczcie, to drabina do samej góry, żeby można było wejść na mój wieżowiec. Więc zrobimy tak, pierwsze piętro, e, jakie to jest pierwsze piętro? No w sumie to e, wygląda tak.
No to pie, pie, nie, ty powinieneś mieć na samej górze, nie?
No ja w sumie tak właśnie myślałem, że, że miał na samej górze, będzie chyba tak najlepiej, co?
Ale to jest wysokie.
No na pewno. Palion musi mieć najniżej.
No jest wysokie.
Co?
<laughs> Możemy tak zrobić po prostu, że ja będę ją na, na, na samej górze, może nawet tutaj w główce, coś takiego. I sobie zrobię tutaj na przykład one way glassy, żeby móc widzieć sobie taki, wiecie, wielki, e, wielką twarz czy coś.
Będziesz podglądać.
I będę podglądał. E, pode mną niech sobie zrobi może, e, może papilon, a niżej sobie zrobi troszkę Deyv, co?
Nie, no wiadomo, zawsze Dave'a na sam dół, no.
A chyba, że zagracie w papierkami nożyczek, to gdzie chce mieć e, te mieszkanko.
Możemy, możemy, możemy.
A czekaj, a może Deyv, a może Deyv sobie wybuduje w podziemiach, co? Swój pokoik.
W piwnicy!
<laughs> Piwnica!
A! W piwnicy może, co?
No, na dole, wśród robaków i pająków, co?
No nie no, Deyv, ale...
I brudu i wilgoci.
Zobacz, masz tutaj pokój taki w sumie dosyć przestronny, bo widzisz, masz wszędzie tutaj o, o, o.
Robaków i pająków. Jaki widok!
I masz widoki fajne, więc spoko chyba, co?
No, ale Palion ma lepsze.
On nie ma chyba...
Jak u mnie jest?
Jaki ty, jaki ty masz w ogóle pokój? Ty masz większy!
No wyżej ma.
Ej, ty masz lepsze szyby!
Masz lepsze szyby, ale ty masz większy! Bo zobacz.
Lepszy jest?
Nie, Palion ma lepszy.
No zobacz, ty masz trzy na cztery, a on ma dwa na cztery, więc ty, ty masz większy pokój, szerszy po prostu.
Ale ja nic, ja nie, ja nic nie widzę przez szyby.
No ale dobra, w takim razie ja idę budować, budujcie co kompletnie chcecie, a na końcu pokażemy to widzom, co zbudujemy w ogóle.
No dobrze, konkurujemy.
Dobra, no to To się bierzmy za budowę, bo czasu mało.
Dobra, dobra. Trzeba, trzeba, trzeba budować. Dobra, słuchajcie, widzowie, patrzcie, co ja tutaj przygotowałem. Przygotowałem sobie tutaj, o, proszę bardzo, Quartz Modern Table. Ja sobie tutaj zrobię taki może biureczko, wiadomo, z komputerem, żeby można było sobie grać. Ale patrzcie również, co mam, mam też kamery. No bo tutaj trzeba będzie te kamery porozstawiać, żeby, e, no, nie wiadomo, nikt tam nic tutaj nie nabroił, ani nic takiego. Więc sobie tutaj postawimy kamerę. Co tutaj jeszcze mamy z itemasków? Oczywiście szafa, szafa musi być postawiona. Można zrobić taką piętrową. O, patrz, ej, dobra, taka duża szafa będzie, to będzie nawet git wyglądać. Tutaj damy sobie może jakieś, e, jak to się nazywa, e, kosze na śmieci. Dobra, o, kosz na śmieci sobie tutaj postawię, żeby wiadomo, mógł sobie tutaj e, wyrzucić śmieci. Mam tutaj taki jeden mały, e, miałem mały fotel, to jest taki, o, proszę bardzo. Więc będę miał tutaj fotel, no tak to w miarę wygląda, ale czegoś mi tutaj ciągle brakuje. Czego mi tutaj brakuje? Brakuje mi może właśnie jakiś ozdób, może te balony jakoś tutaj tak dać. Kurczę, te balony wchodzą mi trochę w monitor, ale trudno, może w sumie nie będzie tak źle, jakby one mi tak wchodziły w ten monitor. Kurczę, dobra, e, co tutaj jeszcze mam? O, to jest fajne, to, to, to dam Dave'owi, może nawet cię uczy. Dave'o, idę do ciebie na chwilę!
Chodź, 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 ja tu kończę już.
Muszę coś ci dać, patrz, a! Ty nie bij mnie, ty zielony na górze, ty.
<laughs> Cześć, Lolo.
B, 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 cześć.
Ej, co to jest za tego, tego?
Zobacz, proszę bardzo, to dla ciebie.
To.
To jest...
Jakie żółciutkie, ale żółte niestety, czemu żółte?
To... No bo to jest moje!
A czemu mówić jak Bobaś?
A będzie takie popasiowe krzesło, popatrz.
Czy wy jesteście normalni, chłopaki?
<laughs>
Co wy robicie?
Ej, te
Bobasiowe krzesło.
Mama same krzesło.
krzesło się niszczy kifolem.
<laughs> Ej, daj, bo gadasz jak nubek jakiś totalny. Ale nie, chciałem ci dać takie krzesło, bo to jest żółta żaba. Tak po prostu, żebyś miał taki ode mnie jakiś mały prezent.
Dziękuję ci bardzo. Ej, też mam dla ciebie prezent.
Co?
Trzymaj takie krzesło.
Wow, skąd ty wyczarowałeś takie krzesło? E, pewnie przed chwilą je zniszczyłeś.
Jak mam być sobą... No właśnie, jak mam być sobą szczery, to tutaj je miałem, ale to jest lepsze, więc dam ci te gorsze. Nie, sorry, ale nie miałem prezentu, nie byłem przygotowany.
No dobra, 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 to ja idę w takim razie do siebie. E, papilon, a ty co tam, co tam, co tam?
Ale obiecuję, że ci coś zaraz przyniosę fajnego.
Mam tutaj sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe.
Dobra, no to czekam. Super, nikt nie pytał. Idziemy dalej.
No. Aha.
<laughs> Dobra, widzowie.
Bardzo ci dobrze.
<laughs> Idziemy, widzowie, zbudować swoje dalej rzeczy. Chłopaki niech sobie tam budują.
Ej!
Co?
Mam coś dla ciebie.
Mleczyk!
Trzymaj!
Ile tych mleczyków masz? Ty mi ukradłeś je.
dwadzieścia, dwadzieścia cztery, czyli tyle ile I Q.
To dużo?
No chyba.
No to gratuluję.
Tak mi się wydaje.
Dobra, no to...
Palion!
Co wy robicie?
Are you crazy?
dwadzieścia cztery I Q to dużo czy mało?
Mm, no malutko.
A, widzisz, znowu mnie obraża.
A, a wiesz, że możesz tutaj spaść na dół?
Na przykład tak jak ja, tylko ja mam lagi.
A!
Ej, czemu jak stawiam tutaj, ja tego nie widzę?
Czego?
Tego, tego akwarium.
No też go nie widzę.
Cicho bądź. <laughs>
Zepsuł, to jak się mieć akwarium.
Zepsute jest to akwarium. Dobra, trudno, po prostu masz zepsute akwarium, nie boję się o akwarium. Ale dobra, bo tutaj rozkojarzacie mnie, ja tutaj mam przecież to zbudować mój dom. Znaczy nie dom, tylko, tylko pokój w wieżowcu.
No to buduj, buduj.
Dobra, damy sobie tutaj może jakieś takie kolejne rzeczy yy, dodatkowe, na przykład... Yy, czemu ja nie mogę tego tu postawić? Halo? What? Dobra, yy, ja to tak zostawię, to, to będzie ciekawe.
Czym masz problemy?
Ja nie mam żadnych problemów.
Nie mów nic, Palion.
Ja nie mam żadnych problemów, ja tutaj... A! What? Ej, dobra, ja jutro nagrywam chowanego w tym wieżowcu, nie? Naprawdę, to jest...
Myślę, że to, ale jako chyba mini, mini.
Co? No tak, ale to tak!
Że jesteśmy malutcy.
Jako malutcy, ale stary, to są tyle, to jest tyle kryjówek teraz będzie, że to jest szok. To ja sobie mogę wskoczyć i to sobie mogę wskoczyć i ja jestem... No nie, no dobra, to jest najlepsza kryjówka na świecie, nie, nie zdradzę wam tej kryjówki, bo ona jest po prostu za dobra. No bo tutaj damy sobie kosz na śmieci. Mamy tu jeszcze parę, parę takich dodatków, ale wiecie co? Ja sobie muszę wrócić do domku e, po resztę itemków, więc dobra, idę na dół! No i jestem, widzowie, oczywiście w wieżowcu na samym szczycie góry i przygotowałem sobie kolejne itemki, które naprawdę tutaj oddadzą. Będą naprawdę super wyglądać. Patrzcie, tutaj mam taką żółtą sofę. No, wygląda naprawdę ciekawie, naprawdę wygląda bardzo ładnie. To jest chyba jedna z ładniejszych sof, jaką widziałem. Mamy tutaj T V, mamy, no mamy telewizor, no bo sobie to jest małe miejsce, to mamy mały telewizor, ale mamy one way glassy i to naprawdę się przyda, bo patrzcie tylko na to. Ja sobie tutaj będę mógł zrobić takie po prostu okna. Ej, no taras mogę zrobić przecież. Ja mogę w tym miejscu zrobić taras. Bo przecież tutaj jest dużo miejsca, to ja sobie zrobię penthouse sobie zrobię. Oh my god, będę miał prawdziwy penthouse, przecież to jest, no to jest spełnienie marzeń normalnie, nie? Dobra, to zobaczymy, zrobimy sobie w ten sposób tutaj. Czy tutaj będę widział? Widzę wszystko, no to klasa. A tutaj widzę? To pięknie jest, dobra, tutaj one way glassy z tej strony, proszę bardzo, tutaj sobie dałem one way glassy. Teraz z tej strony również muszę dać one way glassy, tylko właśnie tak, żeby dobrze to było widać, to może właśnie zrobię tutaj taki jeden może pasek, coś takiego, chociaż tam też są dwa paski, to zrobię sobie coś takiego, patrzcie, pyk, proszę bardzo. I, i w sumie... W sumie to tyle wystarczy, dobra, lecimy sobie tu, pyk, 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 okej. I teraz tak, ja bym chciał zrobić sobie faktycznie ten penthouse e, i sobie zrobić tutaj może jakieś małe, małe wyjście stąd, tylko muszę mieć w takim razie tutaj wejście, to ten kosz na śmieci zostanie wyrzucony, a ten kosz na śmieci zostanie zrobiony to w ten sposób, no to superancko, teraz to widzimy sobie normalnie pięknie, tam bank i tak dalej, a tu widzimy sobie bola i widzimy sobie milki, a jak wyjdziemy sobie stąd, to będziemy widzieli wszystko dokładnie tak jak chcemy, Palion Style'a i tak dalej, i tak dalej, więc to sobie zaraz zrobimy, tylko tutaj może damy sobie jeszcze jakąś taką właśnie sofę, proszę bardzo, sofa pięknie siedzi. Tutaj damy sobie takie dwa stoliki, na tym stoliku damy sobie coś takiego, a na tym stoliku damy sobie coś takiego, dobra, proszę bardzo. Tutaj mam jedną kamerę, to ja może tą kamerę też od razu podłączę, proszę bardzo, podłączona kamera.
E, I dam sobie też może kamerę gdzieś tutaj, o, w tym miejscu. Poczekajcie, e, a może tu, o. Tu sobie dam kamerę, proszę bardzo, żeby, żeby wszystko było widać z tej strony. Czy nikt mi tutaj czasem nie robi jakiegoś e, psikusa marnego. I z tej strony sobie damy. Sobie to też oczywiście trzeba połączyć. Dobra, proszę bardzo, pyk, pyk, pyk. I tutaj druga kamerka, o, pyk, pyk, pyk. I zobaczmy teraz to, druga kamera, wchodzę w drugą kamerę i cyk, i proszę bardzo, tutaj mamy drugą kamerę, wszystko ładnie e, się prezentuje. O, proszę bardzo, patrzcie, nawet Vincenta nawet widzę. Nawet widzę tam Vincenta, patrzcie. Przybliżyłem sobie na Vincenta i widzę sobie Vincenta. No dobra, jak się wychodzi z kamer? O, tak się wychodzi z kamer. No dobra, więc tam mamy wszystko tak naprawdę gotowe. E, wystarczy mi postawić tylko gdzieś telewizor. Czy te zeszyty mi się przydadzą? No wątpię, bo e, ja nie, nie lubię szkoły, więc nie chciałbym tego. Ale może gdzieś tutaj dam jakiś telewizor? Czy to już nie posta... To raczej chyba nie będzie dobre miejsce na to, ale może ten telewizor dam tu, o dobra, telewizor nad kompa, to to już będzie naprawdę spoko wyglądać. No i teraz co? Teraz zostało nam tylko dać, o, oczywiście miejsce dla jakiegoś zwierzaczka, o, proszę bardzo, tutaj sobie będzie mógł spać ktoś, e, bolo na przykład, <laughs> nie, no dobra, żartuję, e, tutaj będzie dobre miejsce i teraz tak naprawdę zostało tylko zrobić sobie te rzeczy e, na dworze, czyli jakiś tam taki tarasik i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj damy sobie może taką sofę, proszę bardzo, e, damy sobie może tutaj takie dwa stoliczki znowu, oj, usiadłem zobacz, ej, ale mam lagi! O, dobra, tutaj damy sobie dwa stoliczki, proszę bardzo. Jakieś może balony tutaj postawimy, pyk i pyk. No i oczywiście to trzeba będzie zagrozić, ale czemu mi tak laguje akurat w tym miejscu? Patrzcie, w tym miejscu akurat chodzę, to mi akurat jakoś laguje dziwnie. No nie wiem, to jest akurat dziwne. Damy sobie może też jeszcze coś więcej. Łóżko, brakuje mi łóżka. Eee, łóżko, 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 nie będzie łóżko tu, będę spał tu, od razu przy wyjściu będę spał i będę miał fajny widoczek, więc tutaj dam sobie e, to łóżeczko. E, skoro jest to łóżeczko, to też muszę tutaj dać jakąś lampkę nocną, więc w sumie e, tak myślę, czy nie zrobić tutaj czegoś takiego i nie zrobić sobie tej lampki nocnej. No nie wygląda to za, za wybitnie, ale dobra, jest coś przynajmniej, tu się, coś się przynajmniej dzieje. Zostało mi tylko dodać tak naprawdę e, to te, te płoty i będziemy mieli wszystko gotowe. Jestem bardzo ciekawy, co chłopaki ciekawego wymyślili. I to jest wszystko! Mamy zrobiony i taras, i mamy zrobiony tutaj piękny pokoik, nawet z łóżeczkiem można tu mieszkać i to jest fajny element, który mi się podoba. No i oczywiście mamy tajne kamery, które będą nam pomagały, gdyby ktoś chciał na przykład się tutaj włamać. Papilon, czy mogę do ciebie iść do swojego pokoju? Chodźcie chłopaki, bo, bo, bo oglądamy wszystkie pokoje.
Do góry?
No chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Idę!
Jezu, co tu się dzieje?
Zapraszam, dawaj Dave'o, ty też, ty też.
Ile tu jest? Czemu tu jest parasol?
Wspinam się!
Proszę bardzo, witam w moim pokoju.
Co to jest?
Ej, ten parasol wystaje.
Gdzie wystaje? To ci się wydaje, to, to, to ci się wydaje, to nic nie wystaje, to, to jest tylko tak, tylko tak wiesz, to, no ja
Poza wieżowiec. Co ty tu masz?
Jaki penthouse!
tutaj penthouse mam, e, trochę wystaje, masz rację, ale to, to się przymknie na to oko.
On ma taras. Ej, do, a czemu nie zrobiłeś, żeby tu jeszcze, bo przecież to jest najlepszy widok.
Ale co?
Tu.
No bo e, metry kwadratowe, nie?
Nie no, może, może to sobie faktycznie jakoś tak powiększę, ale tutaj było więcej miejsca, więc sobie coś zrobiłem, ale ewentualnie sobie zrobię tak dookoła, może z jakiegoś...
No to byś takie przejście mógł zrobić. Naokoło, naokoło jest fajne.
E, e, tylko myślę, żeby zmienić płot na przykład na taki cementowy, no ale to zobaczymy zaraz, dobra. No tak się prezentuje mój pokoik, mam tutaj wszystko, mam miejsce nawet dla Bola, gdyby chciał przyjść, mam tutaj, e, patrzcie.
No giga szafy, kupę żółtych balonów.
No i, i, i parasol, i kamerę.
Ładnie, ładnie.
Ej, mega ładne, mega ładnie.
Takie...
Budzik jest jeszcze.
Wszystko jest tak naprawdę, a ty
Gumy
Te łóżko
papilon co masz?
balonowe.
tylko, jak się zsuniesz z krzesła, to spadasz na sam dół.
Ładne.
Co ty gadasz, nieprawda, tak wcale nie będzie.
<laughs>
Dobra, chodźmy do papilona. E. Co?
Co?
Co? Ale małe.
Naprawdę? Czy twój pokój składa się tylko z łóżka?
Co? No?
Nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę, nie wiem, naprawdę,
<laughs> Na dole jeszcze piętro.
Co?
naprawdę nie wiem. No, naprawdę nie wiem.
Nie no, na dole jest jeszcze przecież.
Aha, czyli ty nas oszukałeś!
No mam dwa, dwa piętra mam, no.
Ej, e, czy to jest w ogóle legalne?
No właśnie, wydaje mi się, że nie. Było mówione o jednym piętrze, nie o dwóch.
Ej, no ale no miałem miejsce, to zrobiłem.
No jak zwykle szefu musi sobie przywłaszczyć więcej
No, ej!
<laughs> Ej, spadłem.
terenu.
Złoty kibel, ty masz złoty kibel normalnie, ty!
Co?
Ej, nie spuściłeś wody, naprawdę? Fuj, obrzydliwe.
Co?
Ej!
Obrzydliwe, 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 ja tam nie wchodzę. Fajne masz te fotele, fajna sofa, no e, tutaj jest telewizor, jakiś plakat z jakiegoś horroru. No i wygląda całkiem nieźle, ale Dave'o, Dave'o, co ty masz ciekawego?
Patrz, chodź, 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 bo ja mam...
Ja nie, nie chciałem tak nawalić dużo rzeczy. O
Wow!
Zobacz.
kurde, ile tu się dzieje.
To jest tak.
Wow!
Antresolka, ładny żyrandolek, tak.
No pięknie!
Kolekcja popy, popów tam u góry.
Popy!
Tu komputer, lodóweczki dwie, tu na kolkę, tu na
Popi! What?
Lodówa!
posiłki.
Lodówka przy kąpie?
Ej, to, to jest kozackie rozwiązanie w ogóle, nie musisz wtedy wychodzić z kompa, możesz cały dzień grać!
No.
No, żółte krzesło.
Tak, jak chcesz spać, to śpisz. Jak chcesz odłożyć, to odłożysz sobie weku.
Ej, a myśleliście, myśleliście o tym, żeby zamienić swoje krzesło w, w, w krzesło w prawdziwym życiu na kibelek na przykład?
No.
Żeby nagrywać na kibelku?
Kiedyś przyszło mi takie coś do głowy, ale pomyślałem, że nie chcę być aż tak zasiedziany.
A.
A ja, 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 ja tak mam, wy tak nie macie?
Co?
A, co?
Ja mam nocnik.
Żaby mają inaczej.
A, rozumiem.
Nie, ja nocnik mam.
No dobra, no w takim razie, no widzowie, tak się prezentują te domy.
Ej, zostało dwa raz. Ej, dwa pokoje, Milki i Bolo.
I teraz tak. No właśnie o to chodzi, że teraz sobie Milki zrobi bolo i będziemy mieli jeszcze recepcję i tak naprawdę wieżowiec będzie wspólny, to będzie mój wieżowiec, ale każdy w nim będzie miał swoje miejsce, gdzie będzie mógł sobie e, oczywiście e, być. Także subskrybujcie kanał, zostawcie łapki
Pięknie.
No jest.
w górę, pa pa!